Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Po opuszczeniu synagogi Jezus przyszedł do domu Szymona, a wysoka gorączka trawiła teściową Szymona i prosili go za nią. On, stanąwszy nad nią, rozkazał gorączce i opuściła ją. Zaraz też wstała uzdrowiona i usługiwała im. O zachodzie słońca wszyscy, którzy mieli cierpiących na rozmaite choroby, przynosili ich do Niego. On zaś na każdego z nich kładł ręce i uzdrawiał ich. Także złe duchy wychodziły z wielu, wołając: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on je gromił i nie pozwalał im mówić, ponieważ wiedziały, że on jest Mesjaszem. Z nastaniem dnia wyszedł i udał się na miejsce pustynne, a tłumy szukały go i przyszły aż do niego, chciały go zatrzymać, żeby nie odchodził od nich. Lecz on rzekł do nich: Także innym miastom muszę głosić dobrą nowinę o Królestwie Bożym, bo po to zostałem posłany. I głosił im słowo w synagogach Judei. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pojawiła się wysoka gorączka. Trudno nie dziwić się, że wywołało to niepokój. Przecież i w naszych czasach, jeśli zwłaszcza teraz u kogoś pojawi się gorączka, to rzeczywiście podejrzewamy różne rzeczy i w sposób odpowiedzialny chcemy się zachować, postąpić. Martwił się również Szymon Piotr o swoją teściową, nie wiedząc, co się dzieje, nie wiedząc, jak przyjść jej z pomocą, zaradzić tej sytuacji. Ale miał szczęście, bo właśnie po nabożeństwie do ich domu przyszedł Jezus. Jezus był blisko. Dlatego nie tylko Szymon, ale ci, którzy byli zebrani w domu, jak dokładnie byśmy przetłumaczyli, wstawili się za nią u Jezusa. Jakże są bardzo podobni nam, którzy dzisiaj w środę przyszliśmy do naszej świątyni, by wstawiać się za nami samymi, może naszymi bliskimi, może tymi, którzy odeszli już z tego świata i oczekują na naszą pomoc w tym, aby mogli osiągnąć pełnię zbawienia, by Cieszyli się Królestwem Niebieskim. I zobaczmy, że Jezus nie pozostaje obojętny na tą prośbę. Przychodzi z pomocą. A co robi teściowa? Wstała natychmiast i usługiwała im. Zobaczmy, to uzdrowienie było natychmiastowe, ale reakcja owej kobiety jest również bardzo poruszająca dla nas. Ona, odkrywając dar Boży, który otrzymała, nie pozostawiła go tylko dla siebie, dla jakiegoś swojego delektowania się nim. Ale wiedziała, że otrzymała ten dar od Pana Boga po to, żeby tym darem służyć drugiemu człowiekowi. Dar zdrowia nie jest egoistycznie tylko dla nas, ale po to został nam dany, żebyśmy tym darem służyli innym. Najpierw najbliższym, gdzieś w domu, w rodzinie, w parafii, wśród osób, które spotykamy z różnych racji w naszej codzienności. Jak widzimy, również taką postawę w swoim życiu przyjmował święty Józef. Był to człowiek służby. Najpierw służby Bożym oczekiwaniom, służby Maryi, Jezusowi, ale również w swojej pracy zawodowej, cieśli, służył drugiemu człowiekowi. Czyli to, co odkrył jako pewien swój życiowy charyzmat, dar, można powiedzieć, że w zadziwiający sposób potrafił wprzęgnąć w swoje życie zawodowe i służbę drugiemu człowiekowi. Jak wykonywał swój zawód, to o tym może świadczyć tylko to, że na kartach Ewangelii czytamy, że Jezus przejął po nim zawód. No właśnie, czy to, co na co dzień robimy, jest wykonywane z taką miłością, żeby inni, patrząc na nas, czy dzieci, czy osoby postronne, chciały przejmować zawód, przez który my wyrażamy miłość do Boga i do drugiego człowieka. Czy zatem rozpoznajemy dary, jakie otrzymujemy od Pana Boga? Zobaczmy uzdrowienie owej kobiety, ale i później tych, których przynoszono do Jezusa, ma dwie warstwy. Nie tylko to uzdrowienie fizyczne, ale również uwolnienie od wpływu złego ducha, czyli uzdrowienie duchowe.
Czy rozpoznajemy zatem dary Boże w swoim życiu? Czy za nie Panu Bogu dziękujemy? Czy służymy nimi drugiemu człowiekowi? Albo jeszcze bardziej konkretnie, jakim darem, który otrzymałem od Pana Boga, dzisiaj służyłem, służyłam drugiemu człowiekowi? Amen.